Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz pole figury przedstawionej na rysunku. I mamy równoległobok. W jaki sposób obliczamy pole równoległoboku? Otóż mnożymy długość podstawy przez długość wysokości. I moją podstawą będzie sześć pierwiastków z sześciu razy. Natomiast wysokość jest opuszczona na tą podstawę pod kątem prostym i ma długość cztery pierwiastki z sześciu. I teraz co robimy? Mnożymy szóstkę przez czwórkę, a pod pierwiastkiem pomnożymy trzy przez sześć, czyli sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, a pod pierwiastkiem trzy razy sześć to jest osiemnaście. Więc mamy dwadzieścia cztery pierwiastki z osiemnastu, ale jeszcze z osiemnastu możemy wyciągnąć coś przed pierwiastek i tak należy zrobić, bo to jeszcze jest niedokończone zadanie. Więc osiemnastkę rozłożę sobie na czynniki pierwsze. osiemnaście może być na dwa, to jest dziewięć, dziewięć na trzy to jest trzy, na trzy to jest jeden. Dwie takie same liczby, to trójka wychodzi z pierwiastka, samotna dwójka zostaje pod pierwiastkiem. Więc mamy trzy pierwiastki z dwóch. I teraz ile to będzie? dwadzieścia cztery razy trzy to jest siedemdziesiąt dwa pierwiastki z dwóch. Więc możemy podać odpowiedź. Pole figury wynosi siedemdziesiąt dwa pierwiastki z dwóch. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.